Jakiś czas temu wzięłam do ręki tusz i piórko, ołówek i kilka farb akwarelowych i zaczęłam tworzyć, przelewać nową kobietę na papier, a mianowicie kobietę, którą czuję, że ja sama się staję. I wówczas miałam takie ciekawe spostrzeżenie, którym chciałabym się bardzo podzielić, dlatego że jego piękno tkwi w prostocie, a jednocześnie stało się dla mnie czymś takim bardzo niezwykłym, kiedy sobie zdałam z tego sprawę. Mianowicie chodzi o to, że kiedy tworzymy, kiedy jest to rękodzieło, czyli dzieło naszych rąk, jakaś sztuka albo coś, co wychodzi spod naszych rąk, może to być obraz, rysunek, może to być kompozycja, którą potem zagramy, może to być choreografia, którą zatańczymy, może to być ceramika, którą lepimy, a później załóżmy kubek, z którego pijemy. Wszystko, co jest dziełem naszych rąk. To wówczas przelewamy cząstkę siebie, dajemy część siebie, tą taką iskrę boską, która jest w nas, to tchnienie życia, którym dzielimy się wraz z tworem, który, który wychodzi jako dzieło naszych rąk. I kiedy my zmieniamy siebie, to wówczas nasza sztuka, nasze rękodzieło też transformuje. Ale czasami możemy też świadomie, chcąc przetransformować siebie, nadać nowego ducha, nowe tchnienie temu, co tworzymy. Czyli tworzyć z wielką intencją, bądź zmiany, bądź transformacji i poprzez tworzenie zmieniać też siebie. Chodzi o to, że nie zawsze tylko i wyłącznie, kiedy my się zmieniamy, to zmienia się to, co tworzymy, tylko możemy zrobić też na odwrót. I jest to taki proces kreacji, kreacji życia, czyli poprzez to, co tworzymy, zmieniamy wewnętrznie to, kim jesteśmy. I tutaj bardzo mocno czuję, że chodzi o takie uzmysłowienie sobie, że, że my jako istoty żywe nadajemy tą, tą żywą iskrę temu, co jest naszą twórczością. Dzielimy się tym, że to jest taki boski dar życia, tego, co w nas jest. I, i kiedy przyjdzie też właśnie ta taka, takie poczucie wdzięczności za to, że możemy żyć, tworzyć, że możemy tworzyć rękoma, to wówczas okaże się, że to nie jest coś tak oczywistego, że tworzymy też na przykład, kiedy kroimy warzywa, albo przygotowujemy sobie kawę, albo herbatę, kiedy na przykład bierzemy kubek do ręki i, i czujemy ten aromat kawy, tak? Albo na przykład jak, jakiegoś soku, to, to to nie jest takie zwykłe, bo jest bardzo dużo ludzi, którzy, którzy już nie mogą tego poczuć, którzy już nie mogą dotknąć, czy to gliny, czy ziemi, czy, czy właśnie struktury warzyw i owoców, albo dotknąć ym, piórka, żeby, żeby stworzyć coś piórkiem i tuszem, albo pędzlem i akwarelą, olejem, nieważne jaka technika, ale chodzi o, o to wszystko, czego dotykamy i możemy nadać mu jakąś formę.
Że niezwykłym jest to, że żyjemy i możemy tworzyć. Że to jest największy cud. Że największym cudem jest po prostu ten dar bycia i tworzenia. I że każde dzieło naszych rąk jest czymś wielkim. I kiedy uzmysłowimy sobie właśnie to, to taki proces stanie się ogromną radością, proces tworzenia, proces istnienia samego w sobie. Myślę, że pięknie jest sobie to uświadomić, bo wtedy wszystko, co robimy, możemy robić z ogromną radością i wdzięcznością. Dlatego, że wciąż możemy. Myślę, że no, nie ma nic bardziej niezastąpionego na dany moment, w tym ciele, w tym życiu, jak właśnie móc to przeżywać.